Pani Justyno, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Co to było za show? Już mówiłam pani przed włączeniem kamer, że tutaj na ściance stały gwiazdy, stali dziennikarze i jak usłyszeli pierwsze nuty e, i słowa utworu Gaja, to od razu wszyscy pobiegli, żeby zobaczyć Eurowizję na żywo.
To się naprawdę cieszę. Dziękuję bardzo.
Kilka dni temu wróciła pani z Eurowizji. Jak emocje i czy jest pani usatysfakcjonowana z pięknego czternastego miejsca?
A może z czternastego miejsca to niekoniecznie, ale jestem usatysfakcjonowana reakcją Polaków, bo jestem naprawdę dumna z nas wszystkich. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby było dobrze i rzeczywiście zajęliśmy siódme miejsce w głosowaniu publiczności, więc wysokie. No i pierwsze w internecie, co jest w ogóle dla mnie olbrzymim sukcesem, też trochę szokiem. No i to, że piosenka e, Gaja trafiła na viral, e, wiralową listę Spotify'a, czyli pięćdziesiąt najbardziej znanych wiralowych utworów na świecie. Więc to są na pewno sukcesy dla mnie jako muzyka. To naprawdę wspaniała rzecz. Ale to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, to jest e, jak gdyby reakcja Polaków, bo to jest no coś tak pięknego, że za każdym razem, jak o tym pomyślę, to jestem po prostu wzruszona i bardzo wam za to dziękuję.
Ja nie wiem, czy pani widziała, ale już jest mnóstwo komentarzy na temat tego, że Polska po raz kolejny nie została doceniona i większość osób domaga się tego, żeby już Polska nie brała udziału kolejny raz w Eurowizji, bo jest to po prostu nie fair. Jak pani się do tego odniesie?
No trudno mi mówić za, za innych. Myślę, że tam jest problem z tym kryterium jury, bo hmm, nie wiem, jak to powiedzieć, ale jak siedziałam w różnego rodzaju komisjach takich profesjonalnych, yy, czy nawet jak byliśmy w Voice'ie, czy, czy jak siedzę w Twoja twarz brzmi znajomo w Polsacie, który jest programem rozrywkowym, ale jury jest profesjonalne, tak? Każdy z nas zajmuje się w swoim zawodzie czymś, odniósł jakieś sukcesy, więc jak gdyby może powiedzieć coś na temat tego, co robi ktoś inny, bo gdzieś zna się na swojej pracy. I my tam mamy zawsze takie szablony, w których wpisujemy tyle punktów za kreację, tyle za głos, tyle za akurat Twoja twarz brzmi znajomo skopiowanie postaci. I z tych punktów robimy konkretne punkty, które się zbierają w jakąś tam sumę i potem to się przewala na to od jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dziesięć.
Mm.
I tak to wygląda. A tutaj a, nie wiedziałam, jak to wygląda i sobie myślę, hmm, ciekawe, jak to jest oceniane. Bo nigdy akurat w Eurowizyjnej Komisji nie siedziałam. I rozmawiałam ze swoją siostrą Madzią. Magda mówi, ale wiesz co, ja siedziałam w takiej komisji. Ja mówię, a ja mówię, kiedy, bo nie pamiętam. No już lata temu. I ja mówię, a co, nie mieliście takich broszurek? Nie. Ja mówię, to jak, na jakiej zasadzie ocenialiśmy? A wiesz co, po prostu tak jak każdy chciał. I jeszcze kłóciliśmy się tam z kimś, bo strasznie jakiś kandydat fałszował, a ktoś chciał mu dać punkty, więc, więc mówię, naprawdę nie mieliście takich profesjonalnych fiszek do, do pracy? Nie. Mówię, wow, więc...
Czyli wychodzi na to, że taka komisja po prostu jest ponad milionami.
Że te komisje, bo to są wszystkie.
To znaczy, ja nawet nie wiem, tylko że jeśli się, bo publiczność jest zawsze nieobliczalna i taka powinna być, to ma się podobać coś publiczności, bo no jak gdyby to ma sens na samym końcu. Natomiast jeśli już zbieramy komisję, to tak jak w każdym zawodzie, czy w każdym, we wszystkim, co się dzieje, komisja musi się znać na swojej pracy i coś tam ocenia. Polityczna, prawnicza, w urzędzie skarbowym komisja i komisja w show biznesie, tak? Więc ona musi oceniać walory stricte w danym zawodzie pożądane, tak? Czyli głos, aparycja, możliwości techniczne, czystość dźwięku, e, tam nie wiem, osobowość sceniczna i pod to wszystko są takie broszurki, znaczy broszurki, przepraszam, takie tabelki, w których wpisujemy punkty i sumujemy danego kandydata. Tutaj wydaje mi się, że tego nie ma po prostu i dlatego są takie tego typu problemy, że komisja nagle tak kompletnie odstaje albo ma czasem nietrafione wybory, takie stricte profesjonalne wybory, że taki głos jak Sisi z Danii kompletnie przepada, a głos doskonały, naprawdę, bardzo dobra piosenka, ale jej głos taki naprawdę zjawiskowy, tak? No i, i tyle, więc myślę, że może to należałoby naprawić albo nad tym się pochylić. Natomiast co do polskich, yy, yy, jak gdyby co do występów Polski w przyszłej Eurowizji, no to nie są moje decyzje, to muszą zdecydować, nie wiem kto, Polska, telewizja, bo to jest telewizja y, rządowa, czyli ta, y, publiczna, tak, przepraszam, telewizja publiczna i to ona ma na to wpływ, bo to jest spotkanie telewizji publicznych w każdym kraju, nie prywatnych telewizji. Więc to telewizja musi zdecydować, czy chce nadal w tym brać udział, płacić te składki, które tam płaci, czy też nie, to już jak gdyby poza mną.
Ostatnie pytanie, bo jest e, kolejka dziennikarzy. Jakiś czas temu rozmawiałyśmy na pokazie Macieja Zienia i powiedziała mi pani, że za granicą czuje się pani totalnym no-name'em, tutaj cytuję. Ja mam wrażenie, że teraz jest inaczej. Jakie ma pani wrażenie? Jak to jest?
No na pewno w kręgach ludzi, którzy interesują się Eurowizją, no, zostaliśmy jakoś zapamiętani jako zespół, bo rzeczywiście to było trochę inne, bardzo słowiańskie, takie myślę, że dość oryginalne i zrobi, zrobiło dużo zamieszania w internecie, stąd to pierwsze miejsce w ilości informacji, oglądalności i tak dalej w internecie. Jest naprawdę super i za to jesteśmy bardzo wdzięczni i się cieszymy. Ale wiesz, do rozpozna- rozpoznawalności w krajach innych, takiej, wiesz, takiej mocnej, no to gdzie, to daleka droga, więc to, to, to tak bym tego nie określała.
Jest pani zbyt skromna. Pani Justyno, na...
Po prostu uczciwa. <laughs>
jeszcze raz ogromne gratulacje ode mnie, od całej redakcji i dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo i też Państwa pozdrawiam i bardzo dziękuję.